Halo, cześć wszystkim. E, witam ponownie na moim kanale. Miałam bardzo długą przerwę, o kilka miesięcy. E, jak widzicie albo zauważyliście, e, wszystkie poprzednie filmiki wykasowałam. E, zrobiłam sobie przerwę, no i wracam z powrotem. E, najpierw chciałam zamknąć kanał, ale przemyślałam sobie i stwierdziłam, kurczę, szkoda byłoby to wszystko zamykać. E, poza tym polubiłam nagrywanie, bardzo lubiłam YouTube, nagrywać dla Was różne filmiki mm, i po prostu postanowiłam wrócić, więc wracam. E, u mnie trochę się pozmieniało, stąd ta przerwa. E, wróciłam do Polski po prawie ośmiu latach życia w Niemczech. E, niespodziewanie, nie planowałam tego, ale no czasami tak się w życiu układa. Jestem z powrotem w Polsce, powoli się tutaj ogarniam, zadamawiam e, i układam sobie wszystko na nowo. E, no i tak, no i jak mówię, postanowiłam wrócić. Mm, troszkę e, będą się pojawiać inne filmiki niż dotychczas, to znaczy inne, nie wszystkie, niektóre będą takie same. Będą na pewno filmy książkowe, trochę gotowania. E, więcej będzie takich właśnie pogadanek, że siadam sobie i coś tam do Was mówię o czymś. Musiałam chwilę przerwać, bo mi tu mały szkrab przypełzał, przydreptał. E, a więc tak, tak jak mówię, trochę będą innego rodzaju filmiki, więcej pogadanek, na pewno będzie dużo książek oczywiście, no bo jakby książki to jest coś, co kocham, to jest moje życie, tu patrzę zamiast tu, odzwyczaiłam się. E, będą pewnie jakieś hole lumpeksowe, no bo teraz jestem w raju lumpeksów w Polsce, jest tego na każdym kroku, w każdej dzielnicy, na każdym osiedlu. E, nie będzie filmików z dziećmi, nie będę pokazywała dzieci. E, pewnie gdzieś tam od czasu do czasu migną, ale raczej takich rodzinnych filmików nie będzie, takich codziennych, tylko właśnie takie pogadanki, książki. E, planuję też nagrać e, filmiki, co się zmieniło z mojej perspektywy po tych kilku latach życia w Niemczech, w Polsce, no bo co innego przyjeżdżać tutaj na wakacje, fajnie sobie spędzać czas, e, zwiedzać, podróżować, a co innego jednak tutaj mieszkać, więc też mam jakieś takie swoje przemyślenia. No i tak, to tyle w sumie głównie. Chciałam tylko opowiedzieć w tym pierwszym filmiku, e, przywitać się z Wami po prostu i powiedzieć, że powolutku wracam. E, Filmy będę wrzucać wtedy, kiedy po prostu będę czuła taką potrzebę, nic na siłę, e, więc jakichś konkretów Wam nie powiem, że tak, co tydzień będą filmiki. Nie, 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 po prostu zobaczę, jak będę chciała, jak będę chciała, to będę nagrywała. Więc to tyle na dzisiaj.
Kończę, bo maluszek już, już do mamy, już coś tutaj porwała i po prostu a mam wszystko do buźki, to jest ten etap. E, no, więc co? Zapraszam ponownie na mój kanał, oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cieszę się, że wracam i mam nadzieję, że e, moje filmiki nowe będą się Wam podobały. E, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa!